Dobra, panowie. Trzy, a przepraszam. Tutaj mamy wejście czterdzieści pięć sekund na temat, dwa razy trzydzieści, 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 trzydzieści i trzy minuty wymianek po cztery wersy. Tak czy dwie? Jak uważacie? Dobra, to zostawiamy dwie? No to chyba tak. Dobra, trzy, cztery. Trzy, cztery. Zaczynasz, Yachu.
Czy to działa?
O, Slim Shady.
Ej, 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 ej!
Dobra, dobra, yo, dobra, dajcie łapy, ej, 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 yo, dobra, ej, yo. Dobra, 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 coś ci powiem, ty głupia pało, jak nawijasz Riderowi nogi i opadają. I to jest tak, ziomki, jest jak Geralt, bo trenuje skoki przez płotki. I to jest tak, ziombel, jak on myślał, że Ewa Tylman była utopcem. Powiem teraz, Grajku, jesteś jak Usain Bolt, nie masz do siebie dystansu. I to jest tak, sobie wpadam z werwą, ja we freestylu jak w boksie Jake Paul. I to jest tak, synku, jak sobie tu wpadam bez trash talkingu. I to jest proste, powiem synku, wrzuciłem rękawice, pizda nie przyjęła pojedynku. I to jest tak, wbijam znów, jak sobie tu wpadam, to powiem w chuj, a dla twojej dupy znów, jak polska reprezentacja, bo mówi do mnie wróć.
Dziesięć!
Ej, yo, lecę sobie teraz, rzucam sobie rapy na cypherach.
Przejście!
I to jest tak, lecę sobie z rapami, ty masz mundial, kurwa, ta, w Tajlandii z transami.
Ej, ej, dobra.
Dawaj, Bueno!
Raz, raz. Ej, ej. Dobra. Sorry Jano, ale gadka jest ta kiepska. Co ty wygrałeś małych gigantów, edycję z domu dziecka? Tutaj ziom mogę jechać i ziomuś, bo cały czas stary to nie pióro tej robisz, bo cały czas tutaj jadę z tym bitem, ziom. Mogę tutaj być botanikiem, ej. I teraz sprawdź, tutaj witam. On właśnie wiednie, a ja tu rozkwitam, ej. I to jest tak, stary. I teraz sprawdź, to jest znane. Mam dla ciebie bukiet, bo ci jebnę tulipianem, ej. Cały czas tutaj jesteś w potrzebie. Rozpierdalam cię, ebe, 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 ebe. Sprawdź w tekstach. Ja jak Mirek Okiński wjeżdżam i rozjeżdżam. To jest tak, stary, sprawdź Janów.
Dziesięć!
Bóg wybacza, nigdy Wilanów. I to jest tak, stary, jak z Akademii Sportów Walki. Cały czas W N tutaj wbija z pralki, czy tam skąd mógłby wbić, nawet nie wiem. Ale wpadnie tutaj i rozjebie ciebie i to jest tak, sprawdzaj, stary.
Zmiana bitu!
Byłeś w Trans T V, obok ciebie był Marcon i Ferrari.
Zmieniamy, dwa razy trzydzieści, lecisz, Yachu! Raz, raz, raz!
Dobra, dobra, ej, ej. Dobra, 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 dobra. Nie nawijaj o Natanie głową, bo zaraz zaczniesz tutaj pierdolić samym sobą. I to jest tak, Rapsy, tak ci przyjebie, że będziesz miał rozdwojenie jaźni. I to jest tak, ciebie nie ma typie, ja tu jestem dobrym zawodnikiem. I to jest proste, lecę cwelu, ja małych gigantów, ty ze starym wygrałeś żulionerów. Ej, i ciebie nie ma typie, ja tu jestem dobrym zawodnikiem. I to jest tak, ja tu powiem na rapach, W N największa tu gdańska szmata.
Pięć!
Ej!
Przejście!
Ej, i ciebie nie ma typie, ja tu jestem dobrym zawodnikiem, jaka botanika.
Przejście!
Wpadam downie, tobie łodyga by nie stanęła nawet po wiagrze.
O!
Przejście!
Raz. Patrzcie, ej, coś tam mówił Marcoń, no to skumaj, Jasiek Mela, kurwo, był na twoich dwóch biegunach, ej, cały czas teraz kumasz, jak w dwóch biegunach, jak u Filipka tej kwuna, ziom. I teraz sprawdzaj, Shiro, freestylowałem jak Filipek jeszcze był ze swoją byłą. Co ty możesz mi powiedzieć?
A.
Ej, stary, sprawdź, tutaj jedzie. Ej, pamiętacie jak Filipek był ze swoją byłą? Wtedy to gówno to się jeszcze nawet nie urodziło.
Dziesięć!
Ej, i teraz sprawdzaj, ziomal, czym ja kurwa startuję od przedszkola do Opola? Od przedszkola do Opola, wie to sala, dajcie mu kuferek wedla i niech wypierdala.
Przejście! Po trzydzieści!
Dobra, dobra, trzydzieści?
Jeszcze jedno, no.
Yo, dobra, dobra. Yo, yo, dobra, dobra, o kurwa. Yo, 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 yo. Nawijałeś jak Filipek był z dyłą, rzucam rap. Jak sobie tu wpadam, to na mnie jest hype. Yo, lecę sobie w rymie, nawijałeś jak Filipek był z byłą. Jak kurwa skończyłeś? Ej, lecę sobie raczej trzydzieści lat, a się wyzywa z małolatem. I to jest tak z rozkminą, ale powiem freestyle Filipek, przecież kiedyś to było. Yo, sobie wpadam kminkę, fajną masz wymówkę, jak zaczynasz dostawać pizdę. I to jest tak, lecę sobie rapsy, jak tu wpadam, mam punchline'y, nowa płyta Filipka, rzucam rapsy na twoim koncercie, kurwa, jak ludu w Islandii.
Pięć! Przejście, bueno!
Ej.
Trzydzieści!
Yo, yo. Ja stary nie wiem, o czym nawija ta proca, jak Filipek, ale kiepsko grasz na emocjach, ej. I teraz sprawdź, jadę ściemę, jakby śpiewu go uczył Filipek z V N M-em, to jest tak, stary. I teraz jadę tutaj na psach, w rapsach śpiewa ładnie na psach, ej. To jest ładnie, tam śpiewa niezłe arie, a kiedy ziomek lecisz, to fatalnie. Mówili, jadę w co trzecie z Janem, mam farta. Jest tu nagroda czwarta, możesz sobie już wziąć na chatę.
Pięć!
Rozpierdalam, wygrywam z tym małolatem, ty. Nie gadaj mi tu o Filipku, typku. Ja się cały czas jestem w budynku, yo.
I czas na ostatnie wymianki w tej walce!
Dobra, ej, yo.
Raz, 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 raz!
Dobra, dobra, dobra. Yo, rzeczywiście mogę śpiewać do re mi fa sola, jego dupa zgwałcona, tabletka i kola. Yo, bo jak ja tu rzucę punchline, to ty będziesz kurwa tańczył, jak ci zagram.
Ej, jaki Filipek bez stresu, dzwoń do Bobera i zamów se poradnik sukcesu, ziom. I teraz sprawdzaj, ziomu, ode mnie masz gratis tutorial w pierdolu.
Uważaj na... Dobra, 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 uważaj na kable, ja Yachu to faworyt, ja ci dam poradnik, jak się nie wypierdolić. I to jest tak, Wpadam na kminkę, wyjebać z bitu. No dobra, jak się nie wyjebać, powiem na bitwie. Dykcyjnie, dodatkowo fizycznie.
Poradnik, ja cię wykluczam, jedna sprawa, najpierw się naucz, byku, potem nauczaj! To jest tak, jak strzelam, kurwa, takiego mam mieć nauczyciela?
Dobra, dobra, ej, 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 nie wiem co powiedziałeś, pocisnę suki. A, rozumiem, czyli logopeda cię nie nauczył. I to jest tak, lecę tej bitwie, ale dostaniesz korki w gratisie.
Ej, mówiłeś o projekcie na plastykę łapiesz, to takie rzeczy kurwa robią po chapie? I teraz sprawdzaj bez ściemki, myślałem, że cały dzień wbija ten trójkąt w foremki.
Ja cię... Dobra, do... Yo, dobra, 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 ej, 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 dobra, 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 dobra. Rzeczywiście to układam z rozkminą, dlatego wziąłem trójkąt z twoją dziewczyną. Na membrany jego nawet pianista by sprzedał na organy.
Yo. Raz, raz, raz. Mam trzydzieści lat, z małolatami walczę tu. Zapytaj starej, była kiedyś na W B W? Sprawdź to ziemię, była na mojej liście towarzysząca plus jeden.
Do... Dobra, dobra, ty byłeś na W B W, ja wpadam w wersie i dzisiaj pizdo zajmujesz to samo miejsce. I to jest tak, gram se na bitwach, ta stara kurwa, ale wiek to nie liczba.
Była na W B W, on z tego zasłynął, a potem ją Biernacki przelizał pod Dino. Przelizał pod Dino, nie masz szans, możesz chwytać się tam regulaminą.
O! Jak wam podobała się walka o trzecie miejsce? Po to Trójmiejska! Po to Trójmiejska! Proszę państwa! E, kurwa, cisza ma być! O, czy waszym zdaniem trzecie miejsce pierwszego sezonu T L F powinien zająć Yachu? Czy może WUENO? To odliczamy! dziesięć, dziewięć, osiem. Trzecie miejsce zajmuje WUENO!